Dzisiaj odcinek specjalny, czyli odpowiadam na Wasze pytania. Pytania od widzów. Jedziemy tak więc z materiałem. Pierwsze dwa pytania zadał Yuri. Czy to jest Twój pierwszy kanał na YouTube? W jakie gry grasz oprócz Overwatcha? Tak, to jest mój pierwszy kanał na YouTube. Nie liczę prywatnego, ale to, tak że tak powiem, tam nigdy nie wrzucałem jako tako treści. A to jest mój pierwszy kanał, w którym się skupiam na dzieleniu się swoją wiedzą z Wami, moi drodzy. W jakie gry grasz oprócz Overwatcha? W Overwatcha już nie gram dość długo, <laughs> także no, to nie jest aktualne. Tak, grałem swego czasu bardzo dużo w Overwatcha, nie jest to już aktualne. Natomiast Call of Duty Black Ops Cold War zdarza mi się, ale głównie podczas testów. Tak stricte, żeby grać ja sam z siebie, to jest to bardziej Gran Turismo Sport na PS5. Możecie się śmiać, Just Dance 2021 zdarza mi się czasami.
Gay!
I na telefonie również Angry Birds 2, Real Racing 3, to są takie dwa tytuły, gdzie jak mam chwilkę czasu, to wtedy zaglądam do tych propozycji. Chemix. Kim jesteś z zawodu? Nanotechnologiem.
O kurwa!
Sprawdź, kto to jest. Wiktor, twoje najbardziej ulubione trzy gry. Na pewno do nich zaliczy się Wiedźmin 3, no genialna gra, przegrałem w nią setki godzin, tak mi się wydaje przynajmniej. Seria Call of Duty jest na pewno jedną z moich bardziej ulubionych gier, ale które Call of Duty tutaj ciężko by było wyłonić, że tak powiem, zwycięzcę. Dying Light 1, tak, to by można powiedzieć jako druga taka moja ulubiona gra. No i aktualnie już nie, ale swego czasu bardzo mocno Overwatch był moją ulubioną grą. Enki pyta. Chemik, ile procent kart serii 3000 ma problem z cewkami? Podejrzewam, że jest to plaga jak za czasów 970. Ja testowałem na różnych PSU 4 Asusy 3070 i wszystkie mają ten sam problem. Pod obciążeniem z kart wydobywa się pisk cewek nie do wysiedzenia. Nie wiem, nie miałem aż tylu kart, myślę, na testy. Na pewno nie miałem 3070 już żadnej, tak na dobrą sprawę. Była chyba 3070 Ti, tylko jedna, ale to nie była od Asusa i nie zauważyłem na niej piszczących cewek, bardziej nie usłyszałem. Natomiast w moim 3090
Say what?
to nie ma takiej, że tak powiem, problemu.
Surprise, Motherfucker.
Nie wiem, więc ciężko mi powiedzieć, jaki procent. I tyle. Aleksander Wyszecki. Zrobisz cykl odcinków z koszyków komputerowych. Chodzi mi o to, żebyś zrobił przez 7 dni w każdy dzień jeden odcinek i poniedziałek komp za 1000, we wtorek za 2, w środę i tak dalej, i tak dalej. Liczę, że tak zrobisz. Pozdro wariaty. Byłoby to niewątpliwie fajne, natomiast bardziej bym się skupił chyba jednak na zrobieniu stricte jednego materiału poświęconego komputerom za 1000, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na przykład, aniżeli robienie za każdym razem kolejnego odcinka. To strasznie dużo czasu, moi drodzy, zabiera, a ja działam nie tylko na swoim kanale, ale też jeżeli byście chcieli mnie oglądać, no to zapraszam na kanał MSI Polska oraz instalki.pl oraz jestem jeszcze w innych social mediach, jak na przykład TikTok i tam na TikToku instalki.pl również się udzielam. Marek pyta, czy płyta MSI Z690A Pro Wi-Fi DDR5 wytrzyma bez spadku wydajności procesor i7 12700K? Nie kojarzę w ogóle takiej płyty pod kości DDR5. Pod czwórki tak, ale pod piątki nie kojarzę. Jeżeli różnica między A Pro na DDR4 a 5 to jest tylko i wyłącznie obsługa pamięci, w sensie, że tam są piątki, a tu czwórki, to będzie dobrze, wytrzymać wytrzyma, ale jak zrobisz taki na maksa overclocking, to może być trochę ciepło na sekcji zasilania, ale powinno wytrzymać. Szymon Stelmach. Zaprezentuj swojego kompa i opowiedz coś o sobie. W maju obiecuję Wam, że już się pojawi odcinek z cyklu, odcinek po prostu room tour po studiu Chemika, bo będą zmiany. Dlatego jeszcze tego nie zrobiłem. Zresztą i tak widzicie, jest inny pokój. Natomiast pojawi się odcineczek, gdzie oprowadzę Was po moim studiu, zobaczycie od kuchni, jak to wygląda, jak no Chemik nagrywa. Także oczekujcie takiego odcinka w maju. Rura od malucha. Co robisz w życiu, z czego się utrzymujesz i jak się nazywasz? No, nazywam się Chemik, innym też jestem pewnie znany jako Karol, ale nazwiska, że tak powiem, nie powiem, a no idzie pewnie znaleźć, <laughs> jakby ktoś bardziej poszukał. No i co robię w życiu? Pracuję na etacie oraz robię YouTube'a. Ogólnie bardzo ze mnie ostatnio zapracowany człowiek, bo robię mnóstwo materiałów i nie jest czasem łatwo. No inaczej mówiąc, nie jest prawie nigdy łatwo. Rzadko kiedy jest łatwo, czyli czasem jest łatwo, a raczej nie jest łatwo. Dobra, lecimy do następnego pytania. <laughs> Kubix 1 2 3 4 1 1. Dlaczego założyłeś kanał i jaki był Twój pierwszy komputer laptop? Gratki za 4K i pozdro. Dziękuję serdecznie za 4K. Bardzo się cieszę również, że w końcu czwórka jest z przodu, a nie ta nieszczęsna trójka, która bardzo długo wisiała u mnie z przodu. Dlaczego założyłem kanał? Po prostu forma ciekawostki i podzielenia się moją wiedzą z innymi oraz no, Taki challenge w życiu. Warto sobie stawiać różne challenge, żeby zdobywać doświadczenie, wiedzę, kontakty, znajomości i tak dalej, i tak dalej. To przychodzi oczywiście z czasem, tak? Jaki był mój pierwszy komputer, laptop? Był to PC. Był to PC chyba jeszcze w latach 90. Tak, chemik jest stary. Chemik pochodzi z lat 90. Nie pamiętam, w domu się pojawił pierwszy PC, był to PC na DOSie. Nie mam zielonego pojęcia, jakie tam były komponenty, podzespoły. Byłem berbeciem, więc kompletnie mi wisiało i nie miałem zielonego pojęcia, co może znajdować się w komputerze. Komputer był na zasadzie, że klik, włączasz i ma działać. I często nie działało.
No! God, please, no!
Tomek z Gola, gratulacje, życzę Ci, żeby to dalej szło jak idzie. Jestem nowym widzem, do tego takie pytanie, ile masz lat? Co to zmienia? Rocznik 94. No i moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o pytania w tym Q&A. Było ich zadziwiająco mało, ale może tylko dlatego, że oglądaliście poprzednie Q&A, do której listy Was tutaj zapraszam, gdzie odpowiedziałem na masę pytań od widzów. Także lecimy z kolejnymi materiałami już za niedługo u mnie na kanale, a w tym filmie to by było na tyle. Ja Wam dziękuję za uwagę i widzimy się w kolejnych produkcjach. Do zobaczenia, do usłyszenia. See ya.